Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Kiedyś usłyszałem, że nie jesteśmy w stanie wyobrazić sobie, jak jest w niebie, i przestałem sobie to wyobrażać. A to chyba błąd. Nie chowałbym tu ludzkiej wyobraźni, a wręcz mocno jej używał, aby z tęsknotą myśleć o naszym celu, a może nawet o marzeniu. Przecież mamy marzenia, a czy jednym z nich jest życie wieczne? Planujemy najmniejsze sprawy. Może warto zaplanować i czas w raju. Wiadomo, że nie chodzi dzisiaj Jezusowi o mieszkanie 200 metrów kwadratowych z tarasem, wysoki standard pod klucz. To znaczy, chyba wiadomo. Wiemy jednak jedno, że będzie tam cudownie i na zawsze. Jak tam trafić? Odpowiada ci dzisiaj sam Jezus.